Zastanawiałem się, jak dzisiaj powiedzieć Wam cześć i postanowiłem przywitać Was czołem. Zapraszam do kolejnego odcinka cyklu, w którym składam Rękawice Nieskończoności na podstawie kolekcji wydawanej przez wydawnictwo De Agostini. Naprawdę nie mogę się już doczekać, aż rękawica będzie cała i będę mógł jej użyć i zmiotę z powierzchni ziemi połowę ludzkości. Po dwóch numerach już rękawica wygląda imponująco, będzie olbrzymia. W sumie to nie wiem, czy nawet uda mi się ją założyć. Przede mną kolejne dwa numery, trzeci oraz czwarty i dwa pudełka, w którym kamień czasu i pozostałe elementy do kamienia umysłu. Zapraszam do prezentacji tego, co w tych magazynach, bo są naprawdę ciekawe, oraz do złożenia kolejnych elementów. Na stole mam już przygotowane stanowisko do pracy. Zacznę od prezentacji trzeciego zeszytu. Bardzo lubię te gazetki, nie są tylko takim tanim dodatkiem do rękawicy. Znaleźć można wiele ciekawych informacji, choćby w tym zeszycie o Adamie Warlocku, kluczowe zeszyty i historie, jeżeli chodzi o tę postać, w tym Iron Man pięćdziesiąt pięć do pięćdziesiąt sześć z pierwszym pojawieniem się Thanosa i Draxa Destroyera. Później mamy Marvel Premiere jeden do dwa, w którym pierwszy raz pojawia się Adam Warlock i pierwszy raz pojawia się kamień, który zostaje nazwany w jego solowej serii z siedemdziesiątego drugiego roku. No i mamy jeszcze The Incredible Hulk sto siedemdziesiąt sześć do sto siedemdziesiąt osiem, w którym Adam Warlock umiera i zostaje przywrócony do życia. Dalej mamy informację o Draxie Niszczycielu. Jak widzicie, jego pierwotny wygląd odbiegał bardzo od tego, którego znamy ze Strażników Galaktyki. A na końcu informacje o twórcach komiksowych. Bohaterem tego zeszytu jest Roy Thomas, który odpowiedzialny jest między innymi za stworzenie Ultrona oraz jego dziecka Visiona. Ten komiks można przeczytać w wielkiej kolekcji komiksów Marvela. siedemdziesiąty tom niedawno trafił do mojej kolekcji. Bardzo ważny zeszyt, jeżeli chodzi o Avengersów i ich dalsze przygody. Jak wiemy, także miał wpływ na kinowe uniwersum Marvela.
Z trzecim zeszytem pojawia się kamień czasu. Zabieram się do montażu. Zostało mi parę śrubeczek. Schowam je na później, może się jeszcze przydadzą. No i tak prezentuje się kamień czasu. Póki co jeszcze nie ma elementu, do której można by go przytwierdzić, więc pozostaje w tej formie. W czwartym zeszycie znajdziecie informację o kapitanie Marvelu, bardzo ciekawej postaci, która walczyła z Thanosem, ale przegrała walkę z chorobą nowotworową. Życie i śmierć kapitana Marvela to jedna z najlepszych historii Marvela. Warto ją znać. Tu mamy kadry z tej historii.
Dalej mamy informację o kolejnej postaci z kosmosu Marvela, High Evolutionary, a z twórców tym razem przybliżany jest Stan Lee. Kluczowe numery to oczywiście pierwsze zeszyty Fantastic Four, X-Men i Avengers. Mamy tu także Amazing Fantasy piętnaście, w którym po raz pierwszy pojawił się Spider-Man. Te zeszyty przeczytacie w kolekcji Marvel Origins. No i mamy też zeszyt What If, zeszyt jedenasty, w którym twórcy komiksowi są członkami Fantastycznej Czwórki. No i między innymi widzimy tu Stana Lee i Jacka Kirby'ego. W czwartym zeszycie pojawiają się pozostałe elementy kamienia umysłu. Także potrzebna będzie też rękawica oraz elementy, które nie zostały użyte poprzednim razem. Mogę zabrać się do montażu.
Znowu zostało mi śrubeczek. Purpurowa ściereczka, jak rozumiem, jest do dbania o czystość rękawicy. Można sobie porównać, czy efekt jest taki, jak powinien być. Według mnie wygląda dobrze. Życie i śmierć Kapitana Marvela to tomy siedemdziesiąt siedem i osiemdziesiąt jeden. Nawet jeśli nie mieliście nigdy zamiaru zbierać wielkiej kolekcji komiksów Marvela, te tomy warto mieć u siebie. Są znakomite. Jeżeli chodzi o rękawice, to po czterech numerach prezentuje się w ten sposób. Naprawdę robi wrażenie. Każdy kamień jest podświetlany. Nie mogę doczekać się kolejnych tomów i już dzisiaj zapraszam Was na kolejne odcinki cyklu Buduję Rękawicę Nieskończoności. Tymczasem to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam następnym razem.